Hello? Hello, hello?
Hello there, old sport. I need a pair of watch hands to do some dirty work. If you do this for me, you'll be rewarded. Nicely.
O nie! O nie! Jestem w szoku! Załóż kostium, wysłuchaj dzisiejszej taśmy treningowej.
Hello? Hello, hello? Welcome to your new career as a performer slash entertainer for Freddy Fazbear's Pizza.
Czy będzie coś dodatkowego, czy będzie dokładnie rozmowa z trzeciej części FNAFa o kostiumach?
That double as both animatronic and film. The animatronic devices remain fixed.
Ja tylko czekam, aż on w końcu powie coś głupiego tutaj, aż coś się po prostu.
We will cover this in more detail in tomorrow's session. Remember to smile. You are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
Tak, pamiętam, żeby się uśmiechać, bo to jestem twarzą pizzerii Freddy'ego Fazbeara, to się szczególnie uśmiechałem, jak byłem na nocnej zmianie, kurwy. Załóż kostium, check inventory, save the game, zapiszmy sobie, niech będzie, załóżmy kostium. Leave. Dokąd zmierzamy? Jesus, dziwna jest ta gra. Porozglądaj się po korytarzu. Znalazłeś trzy tokeny. Okej, coś tam mamy. Go to the dining area. Go to the boys' bathroom. Pójdźmy do męskiej łazienki. Zobaczmy, co tam się kryje. Ah, męska toaleta. Jedno z czyściejszych <laughs> miejsc tutaj w Freddy Fazbender's Pizza. Jeżeli męska toaleta jest najczystszym miejscem, to ja nie chcę pytać o resztę. Naprawdę nie chcę. To zawsze jest najgorsze. Urinate! Trzeba! Czemu nie? Każdy porządny człowiek musi się wylać przed pracą, bo wtedy jego, nie wiem, satysfakcja z wykonywanej przez niego pracy jest niższa, jego wydajność jest niższa, ogólnie wszystko jest niższe, tak? Teraz jedyne, co jest niższe, to ilość moczu w jego pęcherzu. Czy to nie jest dobre? Nie? Okej. <laughs> Okay. O Jezu, co teraz przeczytałem? Nie, tylko nie zasprężone zatrzaski. What?
O, przestań krzyczeć, nie może być aż tak źle. Przestań już, powstrzymaj swoje zrzędzenie, jęczenie i dostań się do safe roomu. Twoje krwawienie, krzyczenie może sprawić, że klienci poczują się niekomfortowo. Ja kurwa umieram! Sucks to be you, mate! Nie mogę szczać! Nie mogę szczać, gdy mam na sobie sprężynowy kostium! Przecież to jest oczywiste! Ta gra jest piękna! Jest cudowna! Okej, zatem idziemy do off-camera section, dining area. Idziemy z powrotem tam. Porozglądamy się tutaj. Tutaj zazwyczaj ludzie przychodzą. Perform in a suit. Możemy. Go somewhere else. Porozglądajmy się, może znajdziemy kilka tokenów. Też nic nie znalazłem. Dobra, to spróbujmy dać ludziom ciasto w tym kostiumie. Właściwie mam minigierki. Okej. Okay. <laughs> Co jest grane? Co on tak ucieka? Co im jest? <laughs> To jest dziwaczne, ja nie wiem, ile mam wytrzymać. Tokeny zbieram, tak? Czyli jeżeli ktoś się wkurzy, to już będzie koniec. Zebrałem 34 tokeny. Dobra, spoko. To teraz pójdźmy na scenę, czemu by nie? Mała grupka dzieci, więc jak zabawisz małą grupkę dzieci? Do a flip. Czemu to jest na czerwono? Powiedz kilka żartów. Myślę, że opowiadanie żartów, kiedy ja znam jakieś żarty o Arabach, nie jest zbyt dobre. <laughs> Zacznij krzyczeć przekleństwa na dzieciaki. Do a flip. Serio? No nie, no tak się nie bawimy. Teraz to mnie zwolnili totalnie. No, że nie mogę zrobić nawet przewrotu. Rozejrzymy się jeszcze raz po tym holu. Może zdobędziemy kilka tokenów. Znalazłeś twarz Bonniego! Okej, pójdziemy do safe roomu i zapiszemy grę. Zapiszemy grę teraz, mamy twarz Bonniego. To byśmy chcieli. Leave.
Hej, Golden Freddy. Co jest nie tak? Okej. Tylko teraz coś normalnego. Powiemy te kawały może. Żeby tylko... <laughs> Wybieramy nawet jaki kawał powiemy. O wiewiórce, o zabijaniu dzieci, o Phone Guyu. <laughs> Nie, bo mnie zwolni. Nie. O Żydach. <laughs> O Boże. Opowiedz żart o sprężynowych zatrzaskach kostiumu. <laughs> Żarty o sprężynowych zatrzaskach przed dziećmi, naprawdę? Mam lepszy żart. Puk, puk, kto tam? <laughs> You know. Sprężynowe zatrzaski. <laughs> Sprężynowe zatrzaski, które otaczają twoje organy, oczywiście. No nie mów, że to... Do zobaczenia? Co on zrobi? Na wprost dzieci! Oh my fucking god. Oh my fucking god. Co tu się dzieje w ogóle? Nie ogarniam tej gry, ja nie wiem. Nie wiem, co ja robię, jest pierwsza w nocy, powinienem spać. Pójdźmy na scenę, może opowiedzmy jakiś normalny żart, ale mnie kuszą te żarty o Żydach, kurczę, ja chcę trochę robić chore gówno. Tell some jokes. Wziąłem pierwszy.
Why?
Czemu wiewiórka przeszła przez drogę? Because he was nuts! Ahahaha. Zmarła podczas uderzenia. Ponieważ... <laughs> No nie, no co ja mam zrobić? Każde z tych było złe! Proszę, nie potrzebuję tej pracy. Powiedz jeszcze raz żart o wiewiórce i jesteś zwolniony. O mój Boże. O mój, to jest niebezpieczne. To jest właściwie niebezpieczne. Nie wiem, co to mam powiedzieć, żeby on... Jak zabawisz dzieciaki. Powiedz żart.
Tu nie ma normalnych żartów, wiewiórce brzmią normalnie. Żart o zabijaniu dzieci, o cytrynach, o Phone Guyu, o tym, że nikt stąd nie wychodzi żywy, o Żydach. Obrażający żart. Już wybrałem, nie mogę cofnąć, prawda? Jezu, Jezu, jakie zło. O cytrynach. Okej. Nie ma żartów o cytrynach. Pójdźmy gdzieś indziej. Pirates Cove zwiedźmy, zobaczymy. Może to niczego nie spartaczymy. Ej, boję się to cokolwiek teraz zrobić. Pirate Cove jest naprawdę lamerskie. To nie to, za co Foxy w Arizonie umarł. O, cześć, Foxy. Pieseł! Doggo! Hey little fella! Oh, how cute! <laughs> Uwielbiam psy, głaskałbym, ale bym głaskał. Interact with Foxy, spróbuj troszeczkę sałatki, perform, check inventory, leave this accursed place, search the cove. Przeszukajmy. Może coś znajdziemy. Nie znalazłem nic. Interact with Foxy. <laughs> If the fox don't you fucking dare! Ja kocham tą grę! Talk to the fox.
Yep, the fucking fox.
On sam tego zachęca.
Yep, the fucking fox.
Odejdźmy stąd w pokoju, bo zostanę wyjebany na pysk. Zapiszmy, a potem róbmy chore gówno. To się trzyma kupy. Spróbuj sałatki. To tylko dla klientów. Okej. Dobrze. Odejdźmy z tego miejsca, bo się boję cokolwiek spartaczy. Arcade. Tutaj możemy w coś pograć. A przejdźmy do Prize Corner, bo mogliśmy to naprawić. Play Bread Bear, Foxy, if, if, if. Co jest grane? Nic nie znalazłem, okej. Leave. Przejdźmy się do Prize Corner. Tam możemy podobno kupić coś do naprawienia tych gier.
Hey, it's me. I'm Matt. I work at the prize corner. Everyone loves me. Give me Faz tokens and I'll give you prizes.
Hey, Matt! What?
I hear distant gunshots. Matt, <laughs> you will die a virgin. Umrzesz jako prawiczek! Oh my god! If to oznacza coś zboczonego. Tyle wam wystarczy wiedzieć, bo tu ktoś pyta w komentarzach. Tyle wystarczy. If oznacza Young Incredible Fuckable Furry. <laughs> No tak. Your smile unsettles me. Chyba to wezmę.
It unsettles everyone, friend.
<laughs> Twój uśmiech jest niepokojący. No, wszyscy tak uważają, przyjacielu. Jego głos. Okej, co możemy od niego kupić? Wrench za 150 dopiero. Możemy sprzedać. Bonnie's face. Jezu. Nie, nie, nie chcemy nic. No, odejdźmy stąd na razie, dobra. Nie mam pojęcia. Niech będzie arcade. Pograjmy w coś. Play Bread Bear, zobaczmy, co to jest. Smash the robots, I don't know, lol. Smash the Freddy's, lol. Co to jest? Wow. Stop killing the kids, lol. <laughs> Co? Co to jest właściwie? Jakie chore. Zsiesz fioletowy człowieczku? Nie doczytałem do końca. Co to jest? What? Uwaga, nadchodzi boss? Okej, zobaczmy. W co grają dzieciaki w pizzeriach Freddy'ego Fazbeara? <laughs> Co? <laughs> Ta gra jest chora. To jest absolutnie chore. Uwaga, zaraz zginę. You done goofed. You lost.
Play Foxy i Fif. Czy widzicie tego Foxy'ego z tą armatą z tyłu? Widzieliście to? Patrzcie na Foxy'ego za kurtyną, z armatą. Nie mogę? Jest 6 PM. Okej. To do 6 PM mogę co? W drodze, idąc do wyjścia, nigdzie nie widzisz fioletowego człowieczka. Okej, więc dzisiaj udało ci się, że tak powiem, wszystko obczajałeś, wszystko sprawdzałeś, ale masz przeczucie, że będzie się robiło, że rzeczy pójdą, obiorą jakiś zły obrót, zły kierunek. Miejmy nadzieję, że dasz radę ocalić dzieci. Inaczej, what's done is done. Pożegnasz się z Phone Guyem i odejdziesz. Jutro jest inny dzień. Jutro będzie inny dzień. What the fuck? Czym jest ta gra? Godzina 11:11, dziękuję. To jest wieczorem. <laughs> Włóżmy czapeczki urodzinowe na ciała, o Jezu. No jakie ciała? Jakie ciała, ej. <laughs> Co? Ale skąd te ciała tutaj? Nie rozumiem. Focus, Freddy. No bathroom. No bathroom. <laughs> Skup się, Freddy, nie do łazienki. R. U. A, bo tak, bo to jest łazienka. Tutaj jest miejsce, w którym Purple Guy przesiaduje, zabija, cokolwiek. A Foxiemu i reszcie też mogę założyć, to by było przekomiczne, gdybym mógł. <laughs> To jest cielsko w biurze przecież, w tym. O Jezu. Cześć, Fredbear. Please refrain from touching Fredbear, czyli nie dotykać go. It bothers me to clean guts from animatronics. O Jezu. Ta gra jest zła. Ta gra jest zła. Ta gra jest po prostu zła i to w niej uwielbiam. Frontowe drzwi zamknięte. Prize Corner closed till morning. Nie znalazłem jeszcze wszystkich.
Tutaj. O, tu jest jeszcze jeden. Teraz są wszyscy.